Witam, witam moi drodzy, witam jak zwykle, niezwykle serdecznie. Z tej strony znowu ja, Orention. I cóż, gramy dalej w New Adventures of Time Machine, czyli w Wehikuł Czasu po polsku i tym razem chciałem już was zabrać do świątyni, do Sanktuarium Pamięci, na rozmowę z Welem Subekiem. Tutaj mnóstwo czasu spędzimy na rozmowach, także przygotujcie się na wysłuchanie. Sporo się dowiemy o tym świecie tutaj, nas otaczającym. Oho, rozbiłem się o ścianę. Popytamy go o różne przedmioty, owego Wela Subeka. Dowiemy się więcej na temat tego, co posiadamy w ekwipunku. O, to będzie ten przygłuchy strażnik.
Nie słyszę, co do mnie mówisz. Mam drobne kłopoty ze słuchem.
Ale ja niczego nie powiedziałem.
Aha! Zatem wejdź i zobacz się z kapłanami. Tylko oni znają sekrety Boga Piasków.
No właśnie. Pójdziemy się zobaczyć z kapłanami. Jeszcze poczytamy zwoje, też kilka zwojów tutaj jest, które nam powiedzą więcej na temat otaczającego nas tutaj świata w grze. Najpierw zamieńmy słów kilka z Welem Subekiem, on tutaj gdzieś powinien być.
Nie mam dla ciebie czasu.
Nie masz dla mnie czasu, a jakbym ci pokazał Nautiliusa, to co byś na to powiedział?
Kim zatem jesteś? Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie jesteś jednym z ludzi piasków.
Nazywam się Welles. Przybyłem z przeszłości dzięki wehikułowi czasu, ale moja machina zniknęła, kiedy dotarłem do tego miasta. Moc fali przeistoczyła mnie i nie wiem teraz, jak wrócić do domu. Wiem, że ta opowieść brzmi niewiarygodnie, ale jest prawdziwa.
Faktycznie, twoja relacja brzmi nieco niedorzecznie, ale z pewnością nie można odmówić jej cudowności. Wyglądasz na szczerego człowieka. Chciałbym ci pomóc, ale nie potrafię wiele poradzić na twoją obecność w naszym świecie. Sekundarianie głoszą wszem i wobec, że potrafią władać falą, ale to nie w tym rzecz. Oni nie potrafią władać czasem.
Jeżeli pragniesz powrócić do domu, musisz dotrzeć przed oblicze Kronosa. Tylko on jest w stanie ci pomóc.
Przed oblicze Kronosa? Wszak Kronos jest bóstwem. Nikt nie jest w stanie wkroczyć w dominium bogów.
Mylisz się. W świętych zwojach kryje się wiele tajemnic. One dopowiadają o tym, jak dawny król Ulmoret odnalazł bramy wiodące do dominium Kronosa, bramy wieczności. Ulmoret otworzył portal, magiczny łuk, który wiedzie do tych bram. Powiada się, że ten łuk wciąż stoi gdzieś w głębinach pustyni.
Na pustyni? Ale pustynia nie ma granic. Nie masz żadnych dokładniejszych wskazówek?
Obawiam się, że nie. Ale ty masz jad Garl. Istnieje zaklęcie, które budzi moc łuku wiodącego do bram wieczności. Mogłoby być dla ciebie nieocenione.
Nie mam wyboru. Muszę odszukać łuk i przebyć przez bramy wieczności, aby spotkać się z Bogiem czasu. Wydaje mi się, jakbym śnił i że kiedy się przebudzę, okaże się, że wszystko, co się tu wydarzyło, było sennym przywidzeniem.
Czas snów toczy się innym torem. On nie pozostawia żadnych śladów na piasku.
No nie uciekaj, no to już wiemy, musimy... Żaden z Szekandarianów nam nie pomoże, będziemy musieli stanąć przed obliczem samego Kronosa, moi drodzy.
Lud piasków wierzy, że Nautiliusy są zastrzeżone tylko dla wybrańców, ale to tylko przesąd. Zresztą pieczołowicie pielęgnowane przez Szekandarianów. Ci mnisi pragną, aby lud piasków nie zachowywał swoich wspomnień. Twój Nautilus jest szczególny. W jego wnętrzu tkwi krystaliczny okruch. Kamień ten emituje wibrację, która zgrana jest z twoim jad Garl. Bardzo osobliwe. Ten Nautilus będzie ci niezwykle przydatny. Znajdziesz w nim znakomitego przewodnika. Ten
Dobra, no to też przy okazji dowiedzieliśmy się więcej o Nautilusie. Może teraz pokażmy mu po kolei ten kamerton chronomantyczny w takim układzie. A wziąłem go do łapy? Chyba tak, dobra. Chodź no tutaj, Welsubeku.
Kamerton zapewnia ochronę zbliżoną do lekkiej maski chronomantycznej.
O, właśnie.
Kamerton może być przydatny w przypadku zużycia jadgarul.
Czyli dzięki użyciu kamertonu będziemy mogli sobie stworzyć tarczę.
Kamerton.
Świetnie. To teraz może jeszcze zapytajmy go... O, została nam jedna piaszczurka, niech będzie naszą maskotką już. Chciałem go zapytać o ten flet efachicki. Do czego on może nam posłużyć?
Niektórzy efachidzi potrafią uwodzić lemurów grą na takim flecie. Kiedy lemury znajdują się pod wpływem muzyki tego fletu, nie są agresywne.
A, to też bardzo przydatny przedmiot. Okej. Czyli będziemy mogli uwodzić lemury, ale już będąc efachidem, czyli dzieckiem. Co jeszcze chciałem mu pokazać? Może pokażmy mu kompas chronomantyczny. Teraz będziemy tak musieli go ścigać z miejsca w miejsce, on będzie tak łaził.
Z powodu tych wszystkich szekandarianów, którzy tam mieszkają, monaster wydziela potężne ilości energii chronomantycznej. Kompas zaś chwyta tę energię. Szekandarianie wyrabiają te kompasy, aby wybrańcy mogli znaleźć drogę, podróżując przez wielką pustynię.
No okej. Poczekaj, nie uciekaj, bo jeszcze chciałbym ci pokazać pustą klepsydrę popiołów.
Klepsydry są mi doskonale znane. To ja je wynalazłem. Kiedy są napełnione za pomocą zegarów chronomantycznych, stają się potężnymi przedmiotami magicznymi. Jeżeli nie są napełnione, są bezużyteczne. Chociaż są tacy, którzy uważają, że same klepsydry nie potrafią przynosić szczęście. Nad tym wynalazkiem spędziłem więcej czasu niż nad jakimkolwiek innym. Nad tym.
Dobra. To ty sobie idź, a my to sobie napełnimy tą klepsydrę. Okej. I teraz może nam opowiedz, do czego służy napełniona klepsydra.
Halo?
Klepsydry popiołów, jeśli napełnione, mogą służyć dwu celom. Możesz używać ich na samym sobie, aby trwale wzmacniać swój piach i swój jad garrul. A ja z kolei stwierdziłem, że lemury są niezwykle podatne na energię mieszkającą w napełnionej klepsydrze. Ona ich fascynuje. Jeżeli ofiarujesz lemurowi jedną z nich, duch ten nauczy cię zaklęcia chronomantycznego. Możesz wybrać pomiędzy wzmocnieniem swych umiejętności, a rozbudowaniem własnych możliwości. To kwestia wyboru, a dokonanie każdego wyboru pociąga za sobą jakąś stratę. Możesz...
Okej. No i właśnie ja w klasztorze Szekandarianów wziąłem zaklęcie Oko Jadgarul właśnie w zamian za klepsydrę popiołów od tam żyjącego, mieszkającego w owej sferze lemura. O co tu jeszcze moglibyśmy go zapytać? Może o tą muszlę czasu go zapytajmy. Halo?
To iluzja muszli czasu. Muszle czasu mają moc przywracania jad garrul, ale one są niezwykle rzadkie i chciwie poszukiwane przez chronomantów. Muszle czasu znajdują się u brzegów Morza Wieczności. Niewielu udało się tam dotrzeć. Muszle...
Dobra. Czyli możemy tu użyć tej muszli na sobie. Tak naprawdę nic się nie wydarzy, ponieważ to tylko iluzja, no nie? Okej, co jeszcze możemy mu pokazać? Żeby nam wyjaśnił. O, pokażmy mu może jeszcze czarną sól. Będziecie wiedzieli, co do czego służy. Będzie to przekaz z ust samego Wela Subeka.
Czarna sól wzmacnia jad garrul, a także pomaga ludziom piasków w opieraniu się działaniu fali.
Wydaje mi się, że sól nie jest w stanie uchronić mnie przed działaniem fali.
Bo nie wywodzisz się z ludu piasków, ani z mnichów szekandariańskich. Twój jad garrul jest potężny, pochłania całą czarną sól, którą absorbujesz. To sprawia, że jesteś bezbronny w obliczu tchnienia Kronosa.
Na szczęście mam Nautiliusa. On pozwala mi utrzymać pamięć.
No tak.
Okej, no to może wystarczy. To jeszcze, znaczy pytań, to jeszcze tylko poczytajmy sobie zwoje. Jeden był niedaleko wejścia, z tego co się orientuję. Tutaj taki szary zwój. Też opowie nam cokolwiek o tym świecie.
Wedle świętych formuł człowiecza dusza ma dokładnie ten sam kształt, co postawiona na opak piramida. Każdy bok piramidy odpowiada jednemu z duchowych stanów ludzi piasków. Pierwszy bok to Adhamit, strażnik. Drugi to mędrzec Wisachit. Trzeci to Efachit, ten, który się bawi. Ostatni bok, który góruje nad pozostałymi, to Szekendarianin, wybraniec Kronosa. Piramida popiołów obraca się we wściekłych podmuchach fali. I tylko Szekendarianie mogą oprzeć się mocy tchnienia Boga Piasków.
No piękne. Super, no to jeszcze coś wam tu pokażę. Ponieważ tam, jak już chyba widzieliście, są taki podejścik, nie? Ponieważ o tutaj mamy jeden zwój nad głową Wellesa. I tu mamy drugi zwój nad głową Wellesa. I aby je przeczytać, musimy przesunąć tą drabinkę, ale Welsubek strasznie nie lubi hałasu, a tu są nienaoliwione koła i żeby nie denerwować Welsubeka, to naoliwimy kółka tej maszynerii. Okej. Teraz możemy spokojnie to przesunąć, żeby dostać się do tego zwoju. Przesuwamy to tak jak skrzynię, chwytając i przesuwając po prostu.
Lemury to niebezpieczne istoty. Jedyne istoty, które nie lękają się ich złych mocy, to władcy fali. Natomiast chronomanci potrafią wydzierać lemurom magiczne formuły, które trzymają potem w pryzmatach uczynionych z najczystszego kwarcu. Wydaje się, że lemury darzą dużą admiracją kryształy, gdyż ich pieczary toną w obfitości świecących kamieni. Jednakże jednocześnie lękają się czystego kwarcu, albowiem minerał ów osłabia ich moce.
No to dowiedzieliśmy się czegoś o lemurach. Tu jest jeszcze ten zwój, ale przesuńmy tą drabinkę do tego zwoju.
Pójdźmy przeczytać jeszcze ten na dole.
Wielka pustynia jest rozległa i niegościnna. To kraina lemurów, widm chciwych człowieczego piachu. Żaden wyznawca Kronosa nie poważyłby się tam zapuszczać. Czasem święci strażnicy natykają się na ludzi piasków, którzy stracili pamięć, wędrując po pustyni. Ludzi tych zwie się wyrzutkami. Wyrzutków zabiera się do miasta, gdzie kapłani rozpraszają ciemności, w jakich toną ich dusze.
No proszę, to już się nawet dowiedzieliśmy, kto to są wyrzutkowie.
Król Ulmoret miał tylko jedno życzenie – zgłębić zmienność refleksów Morza Wieczności. Porzucił miasto i wędrując pośród pustyni odkrył koralowy łuk, zaklęty portal wiodący ku boskim brzegom. Ulmoret przebył przełęcz skruszonych głazów, uszedłszy tamtejszym zagrożeniom. Potem zaś znalazł się przed nieruchomymi wodami Morza Wieczności. Ale król nie był sam. W nieruchomych wodach pluskały się syreny czasu, strażniczki oceanu wszechrzeczy. Ich pieśń przeniknęła duszę Ulmoreta, kiedy ponuro kontemplował swój koniec. Jedna z syren ulitowała się nad Ulmoretem i podarowała mu rzecz bezcenną – dar pamięci. Dar ten mógł wówczas Ulmoret przekazać ludowi piasków. Król wrócił cały i zdrowy do miasta, ale jego dusza była rozbita. Popadł w melancholię, pożądając jednej tylko rzeczy – powrotu ku Morzu Wieczności i zażyciu kąpieli wespół z syrenami czasu.
To wydaje mi się, że taki obraz, taki fresk był w monasterze Szekandarianów na tym głównym słupie, prawda? Były, nawet mi się skojarzyły z syrenami. Były takie syreny wieczności. Tutaj na stole mamy jeszcze grudkę czarnej soli, proszę bardzo. A tutaj mamy chyba piaskowy glob. Okej. I tu jak widzicie jest jeszcze sfera chronomantyczna, w której zapewne znajduje się lemur, od którego będziemy mogli się czegoś nauczyć.
Czy można spotkać dawnego króla Ulmoreta?
Ulmoret zniknął dawno temu. Pomrukiwano, że to sam Kronos go rozstroił. Od tego czasu nigdzie go nie widziano. Kapłani utrzymują, że obraził Boga piasków. Ulmoret był potężnym władcą. Wątpię, aby Bóg piasków ponosił odpowiedzialność za jego zniknięcie. Myślę, że niejedno na temat jego zaginięcia mógłby powiedzieć hierarcha Harmikail. W jego błyskotliwych kazaniach mieszkają bowiem podejrzane kłamstwa.
No proszę.
Nad czym pracujesz?
Wykonałem udoskonalenie sfery chronomantycznej, aby móc przebadać fałdy czasu. Niegdyś uważałem, że czas ma ten sam kształt, co strzała. Doskonale prosta linia wychodząca od przeszłości i mknąca idealnie w przyszłość.
Ja też jestem takiego zdania.
Cóż to był za błąd? Dzięki mojemu chronoskopowi odkryłem, że czas ma kształt wiru. Jest to rodzaj cyklonu, w którego centrum mieszka ogromna moc. To serce wiru. Wygląda na to, że serce to ściąga wszystkie temporalne prądy.
Czas mógłby być rodzajem poruszającej się spirali skierowanej do swojego centrum. Jest to dla mnie nieco kłopotliwe. Do anomalii może dochodzić, kiedy przeszłość i przyszłość spotkają się. Mój wehikuł musiał zniknąć właśnie z powodu takiego wiru.
Muszę wracać do swoich badań. Życzę ci powodzenia, wędrowcze. Niechaj Kronos sprowadzi cię przed jego oblicze.
Świetnie. No to tak jak wam powiedziałem, dowiedzieliśmy się dużo rzeczy o tym świecie, w ogóle jakie panują to obyczaje i co się tu dzieje. I ci Szekandarianie są taką uprzywilejowaną kastą utrzymującą w tajemnicy właśnie utrzymywanie pamięci po przejściu fali czasu. Jest też hierarcha, który zdaniem Wela Subeka coś tutaj kręci i kłamie. No i no cóż, <clears throat> odkrywajmy dalej tajemnice tego świata. Wejdziemy do sfery chronomantycznej, żeby zobaczyć, jakowy tam żyje lemur, ale to, moi drodzy, dokona się już w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam na kolejne. I do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.